W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwalebny święty Józefie, wzorze wszystkich pracujących, uproś mi łaskę, abym pracował w duchu pokuty dla zadośćuczynienia za swoje liczne grzechy, bym pracował sumiennie, wyżej ceniąc poczucie obowiązku niż swoje upodobania, abym pracował z weselem i wdzięcznością, poczytując sobie za chlubę używanie i rozwijanie przez pracę darów otrzymanych od Boga, abym w pracy zachował porządek, spokój, umiar i cierpliwość, nie, pod, nie poddając się znudzeniu i trudnościom, abym pracował przede wszystkim z czystą intencją i zapomnieniem o sobie, mając zawsze przed oczyma śmierć i rachunek, jaki muszę złożyć ze straconego czasu, ze zmarnowanych darów, z opuszczenia okazji do czynienia dobra i z próżnego upodobania w powodzeniu, tak szkodliwego w Bożej sprawie. Wszystko dla Jezusa, wszystko przez Maryję, wszystko na Twoje podobieństwo, Patriarcho Józefie. Niech to będzie moim hasłem w życiu i przy zgonie. Amen. Jest to modlitwa papieża świętego Piusa Dziesiątego, którą znalazłem w tej właśnie książce Katolicki gentleman Sama Guzmana. Tematem tej mojej pogadanki właśnie ma być Katolicki gentleman, ale może zacznę od takich słów, które znalazłem w tej książce. Zanim zaczniemy marzyć o byciu dżentelmenami, musimy zrozumieć, kim jest mężczyzna i jak nim być. I kiedy tak sobie zadawałem pytanie w dzisiejszym świecie, co to znaczy być mężczyzną, z czym się mężczyzna kojarzy, to od razu przychodzi mi na myśl, że jest to praca. I jest też taka we współczesnym świecie tendencja, żeby sprowadzić mężczyznę tylko do, do zarabiania pieniędzy, do pracy. I kiedy się zastanowimy nad tym, skąd się wzięła praca i po co Pan Bóg daje nam pracę, To praca została stworzona przez Pana Boga przy stwarzaniu świata. I jak wszystko, co Pan Bóg stworzył i co wszystko nam daje, to było dobre. Dopiero po grzechu pierworodnym ta praca została zdeformowana. I w Księdze Rodzaju czytamy: do mężczyzny zaś Bóg rzekł, ponieważ posłuchałeś swojej żony i zjadłeś z drzewa, co, do którego dałem ci rozkaz w słowach, nie będziesz z niego jeść, przeklęta niech będzie ziemia z twego powodu. W trudzie będziesz zdobywał od niej pożywienie dla siebie po wszystkie dni twego życia. Cierń i oset będzie ci ona rodziła, a przecież pokarmem twym są płody rolne. W pocie, w pocie więc oblicza twego będziesz musiał zdobywać pożywienie, póki nie wrócisz do ziemi, z której zostałeś wzięty, bo prochem jesteś i w proch się obrócisz. Yy, więc po grzechu pierworodnym yy, praca jest zawsze związana z cierpieniem i, i z bólem. I yy, Pan Bóg nam daje pracę, yy, abyśmy, abyśmy też współtworzyli świat. Bardzo mnie porusza w tej modlitwie to sformułowanie, yy, żeby, żeby pracować dla zadośćuczynienia za swoje liczne grzechy. Że praca też jest takim, taką przestrzenią, w której my się też doskonalimy, w której, w której też możemy pokutować. I dużą wolność też dało mi to w mojej pracy, że ja uświadomiłem sobie, że nie pracuję dla, dla mojego szefa w pierwszej kolejności. Tylko w pierwszej kolejności z bojaźni Bożej pracuję dla Pana Boga. I może to na tyle na temat pracy, chociaż wydaje mi się, że, ona, że ten temat jest bardzo ważny w naszym życiu, w życiu mężczyzny. Ale Pan Bóg powołuje mężczyznę do, do czegoś więcej niż tylko do, do pracy, do, do zarabiania pieniędzy. I bardzo pięknie określił to Jan Paweł drugi w Adhortacji Familiaris Consortio, w której określa zadania i rolę mężczyzny w rodzinie. Mówi w niej tak. Miejsce i zadania ojca w rodzinie i dla rodziny mają wagę jedyną i niezastąpioną. Co bardzo podoba mi się to zdanie, ponieważ sobie tak myślę, że w pracy to mnie może zastąpić każdy, a w rodzinie nikt. I kiedyś mój brat mi powiedział, że co ty się tam przejmujesz, zwolnią cię, to kogoś innego przyjmą.
Show must go on. I to tak naprawdę jest ten show must go on, w którym my uczestniczymy. To w tym show, w tym przedstawieniu może nas każdy zastąpić, ale w tym, w tej, w tym przedstawieniu, w tym spektaklu, które się nazywa nasze życie, które się nazywa nasza rodzina, które się nazywa nasze ojcostwo, to nie znajdziemy takiego dublera, który by nas mógł zastąpić. I dalej w tej adhortacji Jan Paweł drugi wyznacza cztery podstawowe zadania stojące przed mężczyzną jako ojcem. Po pierwsze jest to wielkoduszna odpowiedzialność za życie poczęte pod sercem matki. Po drugie troskliwe pełnienie obowiązku wychowania dzieci dzielonego ze współmałżonką. Po trzecie praca, która nie rozbija rodziny, lecz utwierdza ją w spójni i stałości. I po czwarte dawanie świadectwa dojrzałego życia chrześcijańskiego. I tak naprawdę te wszystkie cztery zadania to można by sprowadzić, do, je uprościć w ten sposób, że jest to odpowiedzialność za życie, odpowiedzialność za wychowanie, odpowiedzialność za bezpieczeństwo materialne i odpowiedzialność za, za zbawienie, dawanie świadectwa życia chrześcijańskiego. I dla mnie jest też ważne to, żeby sobie uświadomić to, jak ta nasza odpowiedzialność wygląda i co stało się z nią po grzechu pierworodnym. Może przeczytam z Księgi Rodzaju. Pan Bóg zawołał na mężczyznę i zapytał go, gdzie jesteś? On odpowiedział, usłyszałem twój głos w ogrodzie, przestraszyłem się, bo jestem nagi i ukryłem się. Rzekł Bóg, któż ci powiedział, że jesteś nagi? Czy może zjadłeś z drzewa, z którego ci zakazałem jeść? Mężczyzna odpowiedział, niewiasta, którą postawiłeś przy mnie, dała mi owoc tego drzewa i zjadłem. Więc widzimy, że Adam w tym fragmencie mówi, że to nie on, że ucieka od odpowiedzialności. Wydaje mi się, że to jest bardzo ważne też dla mnie, żebym ja sobie uświadomił, że ta odpowiedzialność po grzechu pierworodnym też jest upośledzona, też jest naruszona i zdeformowana. I że to jest też taki proces, w którym ja się e, muszę ciągle doskonalić, że to nie jest tak, że ja jestem po prostu odpowiedzialny, tylko muszę się w tym ćwiczyć. I te zadania, które Jan Paweł podaje w tej adhortacji też przenikają się z tymi, z tymi posłannictwami, które możemy znaleźć w tej, w tej książce. I na wzór Jezusa Chrystusa, naszego Pana, tak jak On pełnił te trzy posłannictwa proroka, kapłana i króla, tak my, jakby inspirowani Jego życiem, Jego Jego boskością też jesteśmy do tego zaproszeni. I więc po pier- jako prorok, prorok ta mm, funkcja, którą mamy pełnić w naszych rodzinach, to jest, y, mamy być nauczycielami, y, przewodnikami, y, ci, którzy pokazują prawdę i wzywają do nawrócenia. Y, jako kapłani to ci, którzy składają ofiary i modlitwy w intencji rodziny. Czyli generalnie to nasze kapłaństwo sprowadza się do modlitwy, ofiary i świadectwa. Myślę, że, że jakby całe kapłaństwo można streścić w, takich, w tych słowach, które padają podczas mszy świętej, kiedy kapłan mówi, że to jest moje ciało, które będzie za was wydane. I w ramach tego kapłaństwa, kiedy mówimy o ofierze, mam też taką myśl, że my jako mężczyźni, jako ojcowie jesteśmy, powinniśmy być na pierwszym froncie, jeśli chodzi o, o walki duchowe naszych rodzin. I kiedy tak o tym myślałem, to przyszedł mi do głowy fragment z Księgi Wyjścia, w której czytamy w dwunastym rozdziale: Baranek będzie bez skazy, samiec jednoroczny, wziąć możecie jagnię albo koźle, będziecie go strzec aż do czternastego dnia tego miesiąca, a wtedy zabije go całe zgromadzenie Izraela o zmierzchu i wezmą krew baranka i pokropią ją o drzwia i progi domu, w którym będą go spożywać. Tej nocy przejdę przez Egipt, zabiję wszystko pierworodne w ziemi egipskiej, od człowieka aż do bydła, i odbędę sąd nad wszystkimi bogami Egiptu. I ja, Pan. Krew będzie wam służyła do oznaczenia domów, w których będziecie przebywać. Gdy ujrzę krew, przejdę obok i nie będzie pośród was plagi niszczyciel, niszczycielskiej, gdy będę karał ziemię egipską. Mam takie przekonanie, że my jako mężczyźni, ojcowie jesteśmy właśnie do tego też zaproszeni, żeby tą krwią Chrystusa yy, niejako pieczętować nasze rodziny. I jeszcze a propos walki duchowej, yy, chciałem się podzielić z wami taki, taką refleksją, yy, którą przeczytałem, w, czy znaczy usłyszałem w konferencji pewnego benedyktyna pod tytułem Milczenie jako walka duchowa, jako metoda walki duchowej. W, w tej konferencji on pięknie opowiadał o tym, że jest w życiu człowieka taki moment podczas walki duchowej, kiedy nie ma miejsca już na na cuda i na takie bardzo jakieś spektakularne rzeczy, że jest to, to jest taki moment drogi krzyżowej, który trzeba przejść w milczeniu. I myślę, że my jako ojcowie mężczyźni też jesteśmy do tego zaproszeni, żeby trwać w, w obecności Ojca w milczeniu. I też myślę sobie, że w tej, podczas tej drogi krzyżowej, w tej cichej obecności zawsze jest z nami Maryja. Teraz może przejdę do, do tego, że my jako mężczyźni jesteśmy powołani do bycia ojcami. Nie tylko ojcami biologicznymi, ale każdy z nas jest powołany do bycia ojcem duchowym. I to nasze ojcostwo może się roz, jakby realizować na wielu płaszczyznach. I dla mnie, dla, jako ojca, takim podstawowym pytaniem jest to, jakim ja chcę być ojcem. Czy chcę być ojcem obecnym, czy ojcem nieobecnym. I wydaje mi się, że tutaj nie ma żadnego kompromisu pomiędzy tym, że albo będę ojcem, albo nie będę ojcem. Mam tu takie statystyki z urzędów amerykańskich, które pokaza- pokazują nam, jak obecność ojca w rodzinie jest bardzo ważna. I tak sześćdziesiąt trzy procent nieletnich samobójców pochodzi z domów bez ojca. siedemdziesiąt jeden procent uczniów rezygnuje z nauki na poziomie szkoły średniej w domach bez ojca. siedemdziesiąt pięć procent dzieci w wieku dojrzewania w ośrodkach dla nieletnich pochodzi z, z domów bez ojca. osiemdziesiąt pięć procent młodocianych przestępców w więzieniach to dzieci z domów bez ojca. osiemdziesiąt pięć procent dzieci wykazujących zaburzenia zachowania to dzieci pochodzące z domów bez ojca. I dziewięćdziesiąt procent wszystkich bezdomnych dzieci, dzieci uciekających z domu, to dzieci z domów bez ojca. I to jest tam tak zaznaczone, że to są, że to chodzi o nieobecność taką fizyczną też psychiczną. Kiedy ja sobie tak myślałem o, o tym, jakim ja chcę być ojcem, jakim jestem ojcem, to zawsze muszę się wrócić do tej relacji mojej z moim tatą, czyli moja relacja z moimi dziećmi wypływa z tej mojej relacji synowskiej.
Że to, które Pan Bóg tak skonstruował ten świat, tak w, w przypadku Trójcy Świętej, że Ojciec pochodzi od Syna i jest jakby jego takim przedłużeniem i jakby objawieniem i jakby realizacją Jego. I my, myślę, że my tak samo jesteśmy jako ojcowie przedłużeniami naszych ojców. I kiedy tak myślałem sobie o, o takim, o moim ojcu, o wspólnym czasie spędzanym z moim tatą, to mam w głowie kilka takich rzeczy, które razem robiliśmy. I to za każdym razem właśnie są takie sytuacje, że coś razem robiliśmy. I pamiętam taką, taką sytuację, którą jakby bardzo, ona się wydaje trochę, <laughs> teraz mi już jakby z perspektywy czasu trochę śmieszy, ale mój tata był grabarzem i, i, i kopał po prostu groby. Więc bardzo często ja mu, to była jego praca taka dodatkowa, więc ja mu tam bardzo często pomagałem przy tym. I bardzo, właśnie kiedy tak myślałem o tym, o takim najlepszym czasie, który miałem z moim tatą, to właśnie było to, kiedy razem z nim kopaliśmy po prostu groby. I tak sobie myślałem o tym, że to tak naprawdę to musiało niefajnie wyglądać z zewnątrz, kiedy kilkunastoletni chłopak musiał tak ciężko pracować i robić tak um, obrzydliwą pracę, która kiedyś była tylko zarezerwowana dla niewolników. I no i co, i niefajnie to wyglądało. A teraz jakby dla mnie to jest takie bardzo ważne doświadczenie takiej bliskości mojego taty, y, wspólnych rozmów i takiej, takiej wspólnej pracy. I też mam przekonanie, że w, w, tym, w tej niefajnej sytuacji, że tam się mm, też kształtował, kształtował mój charakter i taka wytrwałość. Przez to, że ta praca była bardzo niewdzięczna i w takich trudnych warunkach. Yy, więc yy, tak sobie o tym myślę też w kontekście tego, że kiedyś ktoś mi powiedział coś takiego, że bardzo, że bardzo ważne jest to, żeby spędzać czas jeden na jeden ze swoim dzieckiem. Że każde dziecko, dziecko chce być wyjątkowe. Każde dziecko potrzebuje tego czasu jeden na jeden z tatą. I, i to jest ten czas właśnie, kiedy buduje się relacja, która będzie nam potem potrzebna, żeby dziecko wychowywać, potem, żeby mu przekazywać jakieś wartości. I jestem przekonany, że nie da się przekazywać jakichś istotnych wartości, takich religijnych, o życiu, o, o tym wszystkim, co nas otacza, jeśli nie ma się tej relacji.
Yy, więc wydaje mi się, że to jest bardzo ważne, żebyśmy spędzali jeden na jeden czas z naszymi dziećmi. Że myślę, że to takie narzędzie właśnie do tego, żeby czasami naprawiać różne też rzeczy, że, yy, że, że w sumie to jest najważniejsze, co ja mogę mojemu dziecku dać. Czas. Yy, bo to jest największy nasz skarb. Yy, czas, bo tego nie możemy za żadne pieniądze kupić. Miałem kiedyś rozmowę z, może nie powiem do końca z kim, ale bo yy, ja mu zadałem pytanie, co mi z tych pieniędzy, które ja zarobię przez weekendy, przez, przez te nadgodziny, przez to wszystko, kiedy ja stracę ten czas, który mam teraz w tym momencie. Ja przecież ja nie jestem w stanie kupić tego, ten moment, kiedy moje dziecko zaczyna chodzić, kiedy ja chcę być z nim, żeby go trzymać za rękę, kiedy chodzi na przykład. Albo kiedy zaczyna mówić, że ja chcę być z nim w, w tym momencie, tak? No bo kiedy ono będzie miało osiemnaście lat, no to ja nie mogę jakby już wrócić do tego. Yy, więc dla mnie to też jest takie ważne, żebym sobie uświadomił, że czas jest dla mnie najważniejszy. Nie wiem, to jeszcze gdzieś z Księgi Koheleta taki fragment o czasie, że wszystko ma, w życiu wszystko ma swój czas. Czas urodzenia, czas umierania. Myślę, żeby to ważne, żeby się modlić do Ducha Świętego, żeby nas wybudzał, żeby nas ożywiał w naszej codzienności, żebyśmy potrafili yy, przeżywać to, co jest dla nas właśnie, do czego nas Pan Bóg powołuje. Yy, może jeszcze na koniec dodam, że, yy, że to nie tylko jest ojcostwo takie biologiczne, ale jest to też to ojcostwo duchowe, do którego jest każdy zaproszony. I to, to jest to ojcostwo takie, które nie ma granic wiekowych i w ogóle. Ja mogę być ojcem duchowym mojej siostry. I sobie w pewnym sensie uświadomiłem, że tak trochę się stało, bo tę książkę, która jest inspiracją też do tej, tego, tej, tej, tej mojej gadaniny tutaj właśnie dostałem od mojej siostry, która, yy, yy, która miała yy, w pewnym momencie swojego życia, przez to, że jest po rozwodzie, nie, nie potrafiła się odnaleźć w kościele i miała dużo takiej goryczy w sobie i takiego żalu, co to za kościół, co to za domowy kościół, który nie chce jej przyjąć, skoro ona jest w takim małżeństwie niesakramentalnym. I wtedy powiedziałem jej to, co usłyszałem kiedyś u nas na kazaniu od księdza Piotra, że jeśli nie możesz się karmić ciałem Chrystusa, to karm się Słowem Bożym.
I teraz z perspektywy czasu w sumie to zrozumiałem, że to jest, że, że narzekać i marudzić to każdy potrafi, ale trwać na modlitwie codziennie pół godziny rozważać Słowo Boże, to już chyba nie jest takie proste. No i właśnie ostatnim razem, kiedy widziałem się z moją siostrą, to ona podarowała mi tę książkę, a sama miała taki, taki dziennik, w którym z dnia na dzień były y, czytania. Więc tak myślę sobie, że w jakimś sensie ja też stałem jej się ojcem duchowym, pomimo tego, że ona jest ode mnie starsza. I, i, i też widzę, że to jest taka walka o nią. Jakby Pan Bóg jej chciał powiedzieć, yy, no jeśli tak mnie bardzo pragniesz w tym, yy, w tej Eucharystii, w tych sakramentach, no to mi to udowodnij. To chyba tyle. Jeszcze może mam tutaj ten fragment z Ewangelii Świętego Jana. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Może chciałbym tylko zakończyć teraz już fragmentem z listu Świętego Piotra. Wszyscy zaś wobec siebie wzajemnie przyobleczcie się w pokorę. Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Upokórzcie się więc pod mocą, pod mocną ręką Boga, aby was wywyższył w stosownej chwili. Wszystkie troski wasze przerzućcie na Niego, gdyż Jemu zależy na was. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze przeciwstawiajcie się jemu. Wiecie, że te same cierpienia ponoszą wasi bracia na świecie. A Bóg wszelkiej łaski, ten, który was powołał do wiecznej swojej chwały w Chrystusie, gdy trochę pocierpicie, sam was udoskonali, utwierdzi, umocni i ugruntuje. Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen.